Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnej recenzji na moim kanale, tym razem Metal Gear Solid Delta Snake Eater, czyli remake słynnej trójki Metala. Muszę wam powiedzieć, że to był jeden z najbardziej oczekiwanych przeze mnie tytułów w tym roku i ktoś mógłby powiedzieć, że to trochę dziwne, że czekam na remake bardziej niż na nowe gry. Natomiast dla mnie Metal Gear Solid trzy to jest jedna z gier mojego życia, jak ja to nazwałem w swojej serii. Publikowałem dla was zresztą materiał właśnie dotyczący Metala trójki jakiś czas temu, gdzie odświeżałem sobie jeszcze raz ten tytuł. Przechodziłem go sobie właśnie te dwa trzy miesiące temu, żeby zobaczyć tym bardziej, jak odświeżono pewne mechanizmy w Delcie. No i byłem właśnie bardzo ciekaw, jak Konami poradzi sobie ze zremakeowaniem jednej z najważniejszych gier w ogóle w historii, przynajmniej moim zdaniem. Metal Gear Solid trzy to jest kultowy tytuł, legendarny wręcz w niektórych kręgach, posiadający świetną fabułę, doskonałe scenki przerywnikowe, kultowych bossów, no i według mnie przede wszystkim potrafiący wyciskać emocje od łez po zupełnie inne. Tak naprawdę moim zdaniem niewiele jest gier na rynku, które zostawiają po sobie aż tak duży ślad, jak właśnie to robił Metal Gear Solid trzy. No i ciekaw byłem, czy po tych blisko dwóch dekadach Konami odświeży swój tytuł w ten sposób, żeby był on atrakcyjny także dla nowych graczy, no bo nie oszukujmy się, ale pierwsze części Metal Gear Solid na dzisiaj są już dość mocno archaiczne, zwłaszcza jeśli chodzi o sterowanie. Cała reszta zestarzała się dobrze, natomiast sterowanie dla nowych graczy wydaje mi się, że jest dość toporne i ciężko się do niego przekonać. No i jak poradzili sobie z tym wszystkim nowi twórcy, już bez wsparcia Hideo Kojimy? Czy mamy tutaj do czynienia bardziej z zachowawczym remake'em, czy też może wprowadzono sporo zmian i też przede wszystkim jak poradzono sobie z okiełznaniem Unreal Engine pięć, bo według mnie to też był duży znak zapytania przed premierą, no bo doskonale wiemy, że ten silnik sprawia duże problemy konsolom obecnej generacji. O tym będzie między innymi w niniejszej recenzji, do której obejrzenia jak zwykle Was serdecznie zapraszam. Remake'i tego typu w ogóle bardzo często pokazują, jak ciężko jest dogodzić wszystkim. Mamy oczywiście purystów, czyli największych fanów Metala Trójki, którzy pewnie by nie akceptowali żadnych zmian, zwłaszcza jeśli chodzi o fabułę, o te podstawowe mechanizmy rozgrywki. Natomiast mamy też takich graczy, którzy są zupełnie nowi i chcieliby po prostu ogrywać te starsze tytuły po prostu w nowoczesnym systemie sterowania i ze zmianami, które są przystosowane po prostu do bieżących czasów. No i oczywiście twórcy chodzą często w dwie różne strony. Mieliśmy chociażby Silent Hill dwa remake od naszego Bloober Team, który według mnie był doskonałym remake'em, pokazującym, jak to się powinno robić na dzisiejsze czasy, czyli jak powinno się odświeżać starsze tytuły tak, żeby były przystępne właśnie dla zupełnie nowych graczy i też często zmieniając sporo w oryginale, zachowując jego ducha, ale jednak nie kopiując jeden do jednego chociażby samych lokacji, czy też różnych mechanizmów. No i mamy właśnie Metal Gear Solid trzy Delta, który jest bardzo zachowawczym według mnie remake'em. Co prawda twórcy zapowiadali zmiany chociażby w systemie sterowania, który miał być bardziej przystosowany właśnie do tych nowoczesnych standardów, natomiast cała reszta, czyli między innymi lokacje, walki z bossami, Podstawowe poruszanie się, to wszystko miało pozostać niezmienione i twórcy nie chcieli tu za dużo zmieniać w tych wszystkich podstawowych schematach, uznając je po prostu za bardzo dobre. No i jak to się wszystko udało? Muszę powiedzieć, że na samym początku można odnieść nawet niezłe wrażenie, bo uruchamiając grę mamy do wyboru dwa tryby sterowania. Mamy tak zwany Legacy Mode, który hołduje tym starym schematom, czyli mamy kamerę zawieszoną gdzieś tam nad naszymi głowami, trochę na wyższej pozycji, tak jak to było w oryginalnej części Metal Gear Solid trzy. Natomiast mamy też tryb nowoczesny, gdzie już kamera jest umieszczona nad ramieniem głównego bohatera i trochę bardziej oddaje to, z czym obecnie mamy do czynienia w podobnych produkcjach. Ja na samym początku zacząłem ogrywać grę w tym nowoczesnym trybie sterowania, bo chciałem właśnie między innymi zobaczyć, jak to zostało odświeżone i tak naprawdę ja liczyłem na to, że twórcy dość mocno przemodelują to, co pamiętaliśmy już z Metala Trójki, zważywszy na fakt, że te wszystkie mechanizmy na dzisiaj starzeją się już dosyć mocno. Według mnie właśnie jeśli chodzi o ogrywanie tej starej części Metal Gear Solid trzy, najbardziej rzuca się w oczy tam właśnie toporny system sterowania. Nawet nie mogliśmy Snake'iem chodzić w takiej zgarbionej nieco pozycji, kucając niemalże, tylko tam mieliśmy do wyboru, że albo się czołgamy, albo po prostu normalnie chodzimy naszym bohaterem, co oczywiście na dzisiaj wygląda dosyć dziwnie, zwłaszcza jeśli ktoś miał styczność z nowszymi częściami, jak chociażby z Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Tam już to zostało rozwiązane inaczej i mam wrażenie, że właśnie w remake'u trójki, czyli w tej delcie, Konami postawiło na coś zbliżonego do Phantom Paina właśnie, czyli mamy tutaj między innymi zmianę w tym, że można poruszać się w nieco inny sposób. Można też użyć dodatkowego przycisku, który pozwala nam przemieszczać się bezszelestnie i na początku można trochę być zmylonym tym, że jeśli podkradamy się trochę na starych zasadach, to już będąc blisko przeciwnika, on i tak nas zauważa, czy też słyszy, wykrywa niejako. Oczywiście można go szybko wtedy złapać i dalej unieszkodliwić, nie wywołując alarmu, natomiast to jest zmiana, która na początku od razu rzuciła mi się w oczy. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, że jest oddzielny przycisk do tego, żeby po prostu jeszcze bardziej bezszelestnie się zakradać, ale wtedy też robimy to odpowiednio wolniej. No i drugą zmianą unowocześniającą całą tę rozgrywkę i chyba największą zmianą według mnie w całej tej grze jest to, że można tym razem chodzić i strzelać równocześnie. Można nawet poruszać się w trybie F P P i w ten sposób nawet grę przechodzić też z bronią gdzieś tam na wierzchu. Natomiast prawda jest taka, że jeśli możemy jednocześnie chodzić i strzelać, to masa różnego rodzaju potyczek czy też pojedynków, nawet i z bossami, została w jakimś sensie uproszczona i do tego jeszcze z wami za chwilę wrócę. Natomiast wszystkie te zmiany powodują, że gra staje się nieco bardziej nowoczesna, ale też muszę wam powiedzieć, że mimo wszystko został zachowany duch oryginału i to nie jest tak, że cała rozgrywka zmieniła się nie do poznania. Mimo wszystko te zmiany, wydaje się na samym początku, że są duże, to one jednak i tak są chyba kosmetyczne, tak trzeba je określić, dlatego że cały feeling tego tytułu, samo poruszanie się wrogów, też ich sztuczna inteligencja i tak dalej, to wszystko zostało w niemalże niezmienione względem oryginału i na pewno znajdą się tacy, którzy będą też narzekać na różnego rodzaju archaizmy, chociażby w tych elementach. No i też muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o samą fabułę, o wszystkie scenki przerywnikowe, to one zostały odtworzone praktycznie jeden do jednego. Oczywiście mamy zupełnie nowy silnik graficzny, mamy świetnie według mnie wykonane postacie bohaterów. Tutaj między innymi właśnie modele, twarze, synchronizacja, jeśli chodzi o kwestie wypowiadane z ruchem ust. To wszystko zostało przystosowane pod dzisiejsze czasy i wygląda tak naprawdę świetnie według mnie. Oczywiście niektórzy się mogą przyczepiać do tego, że niektóre fragmenty ze scenek przerywnikowych są już dość archaiczne jak na dzisiejsze czasy i te różnego rodzaju dziwactwa, które często Kojima stosował, średnio się starzeją. Natomiast pamiętajmy też o tym, że z tego w sumie słynie ta seria i do tego jakoś specjalnie bym się nie czepiał. Najważniejsze jest według mnie to, że scenki zostały odtworzone świetnie, bardzo dobrze wyglądają na nowym silniku graficznym i też wam muszę powiedzieć, że ja całą grę ogrywałem na PlayStation pięć, na tym podstawowym modelu, czyli nie wersji Pro, i to też ma duże znaczenie, zwłaszcza jeśli chodzi chociażby o płynność animacji, do czego jeszcze będę wracał, bo to jest bardzo ważny element w tej recenzji Metal Gear Solid Delta. Natomiast też wam muszę powiedzieć, że scenki przerywnikowe na tej konsoli zostały zablokowane na trzydziestu klatkach na sekundę i tak jakby odpalone w trybie jakości. Mamy tutaj do wyboru dwa tryby, tryb jakości oraz tryb wydajności. Ten drugi celuje oczywiście w sześćdziesiąt klatek na sekundę przy niższej rozdzielczości, natomiast nawet jeśli będziecie w nim grać w standardowej rozgrywce, to scenki przerywnikowe i tak zostały zablokowane na tych trzydziestu F P S-ach. Nieco inaczej jest w wersji na P S pięć Pro, która cała stara się celować w sześćdziesiąt klatek, podobnie zresztą ze scenkami przerywnikowymi, co też średnio jej wychodzi, ale o tym jeszcze będzie za chwilę. Natomiast na razie jeszcze wróćmy do samej kwestii remake'u i omawiania właśnie tego, co tutaj się zmieniło, bo według mnie tak naprawdę bliżej tej grze jednak do remastera, a nie do remake'u. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że właśnie chociażby przemodelowano system sterowania, stworzono różnego rodzaju skróty, gdzie teraz pod D-padem chociażby mamy takie szybkie wybieranie chociażby osób do dzwonienia w kodeku, czy też można szybko sobie zmienić kamuflaż dla głównego bohatera. Oczywiście można też to robić w standardowy sposób, normalnie wchodząc do opcji. Natomiast to są wszystko różnego rodzaju ułatwienia i tak jakby udogodnienia, trochę przystosowanie gry do nowoczesnych standardów, ale już mówię między innymi dlaczego bardziej bym mówił o tej grze jako bardziej o remasterze, a nie o remake'u i według mnie to jest lekki minus Delty, to znaczy jeśli weźmiemy pod uwagę strukturę całej rozgrywki, to, że przemieszczamy się po różnego rodzaju lokacjach, po dżungli, no to wszystkie te tereny, które doskonale pamiętamy z oryginalnej części Metal Gear Solid trzy, zostały tu odtworzone praktycznie jeden do jednego. Oczywiście, że mamy dużo lepszą oprawę graficzną, mamy lepszą trawę, bardziej bujną roślinność i tak dalej. Natomiast wszystkie drzewa, wszystkie murki, wszystkie skały, które pamiętamy z oryginału, tutaj są umieszczone dokładnie w tych samych miejscach i niestety to samo można powiedzieć między innymi o loadingach pomiędzy tymi wszystkimi sekcjami, bo trzeba też powiedzieć, że jak na dzisiejsze czasy te wszystkie etapy, po których się poruszamy, są dość niewielkich rozmiarów. To znaczy ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że gra była projektowana trzy generacje wstecz, czyli z myślą o PlayStation dwa. Tam ekrany doczytywania podczas przemieszczania się po dżungli były praktycznie koniecznością. Konsola by nie poradziła sobie po prostu z większymi terenami, natomiast ja mimo wszystko od remake'u tego typu, z którym mamy tutaj do czynienia, oczekiwałbym, żebyśmy dostali jedną wielką dżunglę bez loadingów.
A to, co tutaj dostajemy, no to tak naprawdę mamy dalej te archaizmy, które doskonale pamiętamy sprzed tych dwóch dekad. I zresztą archaizmów jest więcej, bo ja już nawet w recenzji oryginalnego Metal Gear Solid trzy narzekałem chociażby na to, że przedmioty, które znajdujemy w grze, to są dalej jakieś kręcące się pakunki, racje żywnościowe i tak dalej. To wszystko wyglądało już nieco zabawnie nawet w dwa tysiące szóstym roku i szczerze mówiąc mnie trochę wybijało już wtedy z immersji, natomiast oczekiwałbym, żeby w tym remake'u zostało to nieco inaczej rozwiązane. Natomiast tutaj również mamy do czynienia z tymi wszystkimi śmiesznostkami w rodzaju kręcącego się przedmiotu gdzieś na przykład na dachu budynku, który napotykamy. No niestety trzeba z tym żyć. I podobne różnego rodzaju staroszkolne rozwiązania zostały też zastosowane na przykład jeśli chodzi o obcowanie z przeciwnikami, bo dalej jeśli na przykład kogoś uśpimy albo go po prostu unicestwimy, no to nie można normalnie w normalny sposób przeszukać ciała, tylko należy znowu wroga podnieść, upuścić go i znowu się jakiś kręcący przedmiot z niego wysypuje. No to są wszystko rzeczy, które według mnie niespecjalnie przystają do dzisiejszych czasów i właściwie to są elementy, które pamiętają jeszcze erę PlayStation jeden i pierwszego Metal Gear Solid. Ja szczerze mówiąc liczyłem na to, że tego typu różnego rodzaju archaizmy zostaną tutaj w jakimś sensie poprawione, natomiast Konami właściwie w stu procentach odwzorowało to, za co pamiętaliśmy Metal Gear Solid trzy, także generalnie to jest praktycznie ta sama gra w nowej oprawie na silniku Unreal Engine pięć z nieco zmodyfikowanym systemem sterowania, natomiast wszystkie sztuczki, wszystkie mechanizmy, wszystkie takie drobnostki, które pamiętamy z Metal Gear Solid trzy w oryginale, tutaj również się znalazły i można je odtworzyć. Podobnie zresztą jeśli chodzi o te elementy survivalowe, czyli chociażby leczenie naszego bohatera, gdzie jeśli oberwiemy, no to najczęściej trzeba się podleczyć, wykorzystując różnego rodzaju medykamenty, połatać w cudzysłowie naszego Snake'a, no i też od czasu do czasu trzeba też się posilić, dlatego że nasz bohater co jakiś czas robi się głodny, spadają mu wtedy różnego rodzaju właściwości witalne i trzeba po prostu się posilić. Oczywiście, że znowu można się pobawić w polowanie na węże, można pozrywać w cudzysłowie grzyby, czy też poszukać racji żywnościowych, natomiast to znowu jest zrealizowane w ten umowny sposób, który pamiętaliśmy z oryginalnej trójki, czyli na przykład można podejść do węża, dźgnąć go nożem i znowu zaczyna się kręcić kółeczko z naszą racją żywnościową. Także tego typu archaizmy ponownie się tutaj znalazły i trzeba na nie przymykać oko. I mówię tutaj zwłaszcza o tych nowych graczach, bo pewnie fanom oryginału aż tak bardzo przeszkadzać to nie będzie, natomiast sami musicie przyznać, że to niespecjalnie przystaje do dzisiejszych czasów. To naturalnie, co zawsze w Metalu Trójce będę chwalił, to realizacja całej fabuły, scenek przerywnikowych, chociaż znowu trzeba to akceptować, bo na pewno znajdą się gracze, którzy stwierdzą, że za dużo jest tutaj tych wszystkich scenek przerywnikowych, że chociażby początek, gdzie powiedzmy gramy z półtorej do dwóch godzin, właściwie scenki przerywnikowe zajmują większość tego czasu, natomiast z tego już słynęła seria Metal Gear Solid i tak naprawdę za to ją pokochaliśmy, że miała tak dobrze zaprojektowane scenki przerywnikowe, że przebijała pod tym kątem nawet wiele filmów wysokobudżetowych dostępnych w kinach. Ja szczerze mówiąc bardzo lubiłem te Różnego rodzaju filmiki, które pojawiały się od czasu do czasu i czekałem na nie. Natomiast oczywiście, że znajdą się gracze tacy, którzy powiedzą, że zdecydowanie wolą rozgrywkę i to na nią bardziej czekają. Ja M G S-a nie zamierzam krytykować za liczbę filmików, czy też ich częstotliwość, dlatego że dla mnie to był zawsze jeden z największych plusów tej produkcji. To są po prostu tego typu tytuły, które na to stawiają, a jeśli ktoś chciałby ciągłej akcji, to niech się kieruje w stronę gier, które taką akcję oferują, jak chociażby niedawno recenzowany Gears of War Reloaded, gdzie mamy praktycznie wyłącznie akcję, natomiast Metal od samego początku właśnie stał fabułą, stał świetnie wyreżyserowanymi scenkami przerywnikowymi, genialnymi kreacjami postaci, czy też postaciami bossów, które są absolutnie ikoniczne dla tego tytułu. Natomiast jeszcze wracając do tego odświeżenia całej tej delty i odświeżonego sterowania, to też wam muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o pojedynki z bossami, one w jakimś sensie zostały według mnie uproszczone, zważywszy na to, co nasz bohater tym razem może robić, a może między innymi chodzić i jednocześnie strzelać. Czegoś takiego nie mieliśmy w oryginalnej M G S trzy i tak naprawdę pojedynki z bossami pod tamten schemat sterowania były projektowane i muszę przyznać, że czasami to po prostu czuć. Widać, że te pojedynki były tworzone pod inny typ sterowania, a tutaj nie zaprojektowano ich zupełnie od podstaw, tylko odtworzono znowu praktycznie jeden do jednego to, co pamiętamy właśnie z M G S-a trójki. Także gra w jakimś sensie stała się przez to moim zdaniem łatwiejsza, przez to, że mamy ten unowocześniony system sterowania, natomiast puryści zawsze mogą przełączyć się na Legacy Mode i po prostu z tamtego trybu korzystać. A jeszcze a propos Legacy Mode, to najwyższa pora przejść do oprawy graficznej, bo ona też tutaj budzi niemałe kontrowersje, jeśli chodzi o Deltę. Prawda jest taka, że gra chodzi na silniku Unreal Engine pięć i ja się o to bardzo mocno obawiałem przed premierą i niestety moje obawy znalazły swoje potwierdzenie w finalnej wersji gry. Ja ogrywałem ten tytuł w wersji jeden zero. Nie wiem, jak on będzie później wyglądał, jak zostanie już połatany przez Konami, bo Konami się wzięło podobno za robotę. Widzi narzekania fanów, którzy narzekają niestety na chrupiącą animację i to we wszystkich trybach graficznych dostępnych na konsoli. Jeszcze raz wam podkreślę, że ja ogrywałem wersję na P S pięć, więc to o tej wersji tutaj mówię. Z tego co słyszę, jeśli chodzi o pecety, da się osiągnąć spokojnie tryb sześćdziesięciu klatek na sekundę w miarę stały, natomiast tam z kolei narzekania są na to, że twórcy zablokowali grę na sześćdziesięciu klatkach, to znaczy nie można uzyskać więcej. Natomiast wracając do wersji konsolowej, bo pewnie wersja na P S pięć największe tutaj właśnie budzi zainteresowanie i wśród Was pewnie też najwięcej osób się nią interesuje, to muszę powiedzieć, że wszystkie dostępne tryby graficzne niestety nie zostały należycie dopracowane. Mamy do wyboru tryb wydajności, który celuje w sześćdziesiąt klatek na sekundę, natomiast jak to niektórzy określają, przy skandalicznie niskiej rozdzielczości, dlatego że ta rozdzielczość waha się od siedemset dwadzieścia p do tysiąc osiemdziesiąt p. Niestety, ale mamy tutaj masę różnego rodzaju bolączek związanych z tym silnikiem graficznym, które były już uwidocznione w innych, y, pozycjach na nim opartych. No i niestety mamy chociażby stuttering, czyli przy obracaniu kamery widoczne tak zwane rozrywanie obrazu. Mamy niestety spadki płynności animacji i niestety, ale Metal Gear Solid Delta rwie praktycznie cały czas. Tutaj właściwie wyjątkiem są sytuacje, że mamy pełne sześćdziesiąt klatek na sekundę, natomiast nawet przedzierając się przez te początkowe lokacje, gdzie mamy przecież cztery obszary właściwie do zaliczenia, kawałek dżungli, później most, później takie zabudowania, gdzie mamy dotrzeć do jednej z pierwszych postaci, którą poszukujemy. To wszystko niestety rwie, a później jeśli będziecie do tych sekcji wracać i chociażby walczyć z przeciwnikami, to robi się jeszcze gorzej i gra tak naprawdę waha się od trzydziestu do sześćdziesięciu klatek na sekundę. Przez większość czasu utrzymuje pułap około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu, natomiast jeśli będziecie walczyć z wieloma przeciwnikami, dodatkowo jeszcze pojawią się jakiegoś rodzaju wybuchy, to nawet spadki do trzydziestu klatek są tutaj obecne i to niestety widać, to czuć i to niestety jest spory minus tej gry i nikt mi nie wmówi, że jest inaczej. To są spadki płynności, które niestety przeszkadzają w rozgrywce i nawet jeśli chcielibyście zdecydować się na tryb jakości na P S pięć, który celuje w trzydzieści klatek na sekundę, to ten poziom trzydziestu F P S ów też niestety nie jest stały, też są widoczne te tak zwane rozrywania obrazu, plus jeśli mamy wybuchy albo poruszamy się pod wodą, który to też element, co ciekawe, powoduje spadki płynności animacji, to tam też spadamy do dwudziestu kilku klatek. Także niestety, ale premierowa wersja Metal Gear Solid Delta została przygotowana moim zdaniem praktycznie skandalicznie. No nie powinno coś takiego mieć miejsca, zwłaszcza w tak dużym, w tak ważnym tytule, którego sprzedaż jest pewnie bardzo ważna, dlatego czy będzie w ogóle kontynuowana seria Metal Gear Solid przez Konami już bez udziału Hideo Kojimy. No muszę wam powiedzieć, że aż tak niedopracowanej wersji ja osobiście się sam nie spodziewałem i przez to i tak obniżę ocenę końcową, natomiast szczerze wam powiem, że zastanawiałem się nad jeszcze większym obniżeniem oceny, bo po prostu nie akceptuję czegoś takiego, żeby cały czas gra rwała pomiędzy trzydziestoma a sześćdziesięcioma klatkami na sekundę. Ja zdecydowanie bym wolał, żeby po prostu detali w otoczeniu było mniej, ale żebyśmy obraz mieli płynny, natomiast coś takiego według mnie jest nie do zaakceptowania. Jeszcze wspomnę wam o wersji na PlayStation pięć Pro, bo to też jest ciekawy przypadek. Mianowicie tam mamy z kolei jeden tryb graficzny, niby celujący w sześćdziesiąt klatek na sekundę, przy jakości obrazu bardziej porównywalnej z tym trybem jakości na P S pięć, czyli z kolei tam on celował w trzydzieści klatek, a na P S pięć Pro mamy celowanie w sześćdziesiąt, ale tam znowu mamy do czynienia ciągle z rwaniem animacji i co ciekawe, chociażby redakcja Digital Foundry udowadniała, że jeśli chodzi o płynność animacji, to jest wiele razy gorzej. Średnia liczba F P S-ów jest mniejsza niż w trybie wydajności na P S pięć, co według mnie też jest absolutnie nieakceptowalne. Ciekawe, szczerze mówiąc, czy Konami uda się te wszystkie problemy załatać, bo na pewno będą wypuszczać kolejne patche, natomiast ta wersja premierowa, no niestety, znowu pokazuje, że nie warto składać preorderów. Ja wam muszę powiedzieć, że akurat na ten tytuł złożyłem preorder, bo to jest jedna z najważniejszych gier, tak jak wam wspomniałem, mojego życia. Dla mnie to jest absolutnie kultowy, legendarny tytuł i chciałem od samego początku zobaczyć, jak to się będzie prezentować, natomiast po raz kolejny dostałem po głowie, po raz kolejny dostałem potwierdzenie, że nie warto składać preorderów. No i na koniec krótka wzmianka o oprawie dźwiękowej, bo myślę, że też ten temat warto poruszyć, mianowicie niektóre elementy, ale jest ich bardzo mało, zostały zaprojektowane zupełnie od podstaw i tutaj mówimy między innymi o tej słynnej piosence, która jest dostępna w intro albo podczas wspinania się Snake'a po takiej wielkiej wieży po schodkach. Ona została nagrana zupełnie od nowa i chociażby ten element pokazuje, jak ryzykownym jest odświeżanie właśnie starych kultowych tytułów, bo znaleźli się gracze, którym to zupełnie nie pasuje. Ja wam muszę powiedzieć, że dla mnie ta odświeżona wersja prezentuje się naprawdę fajnie, natomiast też trzeba podkreślić to, że cała reszta, czyli dialogi, Wszystkie te rozmowy, które słyszymy podczas gry, to wszystko zostało odtworzone z oryginalnej wersji. Oczywiście nieco to wszystko podrasowano, natomiast nie nagrano tych wszystkich dialogów od podstaw i cała reszta muzyki, która notabene jest rewelacyjna. Dla mnie to jest też jeden z najlepszych soundtracków w tego typu szpiegowsko, powiedzmy skradankowych grach. On również wrócił i za to absolutnie tutaj twórców nie będę krytykować, bo mogliby w tym elemencie też sporo popsuć. Nawet jeśli chcieliby nieco odświeżyć te utwory, które gdzieś tam słyszymy w tle, to moim zdaniem było bardzo duże ryzyko, że po prostu będzie to wszystko brzmiało gorzej. Natomiast według mnie cała oprawa dźwiękowa zasługuje na najwyższe noty, zasługiwała na nie już dawniej i zasługuje na nie również teraz. No i jeszcze przed podsumowaniem wspomnę Wam o tym, że w grze znalazły się też minigierki w rodzaju na przykład Snake versus Monkey, czyli oczywiście są to małpy znane z Ape Escape, które nasz bohater może łapać, no to pamiętamy z oryginału i to wróciło. Jest jeszcze inna minigierka, też która swoją drogą była mocno ukryta w oryginale. Ja Wam może jej spoilerować nie będę, chociaż zrobiła to już masa recenzji i redakcji niestety. Natomiast jest taka jedna minigierka, która odwraca zupełnie zasady rozgrywki i dostarcza nam coś, z czym Metal Gear Solid absolutnie nie był kojarzony. Natomiast przejdę już powoli z Wami do podsumowania tej recenzji. Czy Metal Gear Solid Delta to jest udany remake? Muszę powiedzieć, że ja mam mocno mieszane uczucia, dlatego że szczerze mówiąc ja oczekiwałem nieco więcej pod kątem unowocześniania całej rozgrywki. No jednak cały czas to, że mamy chociażby te ekrany ładowania, mamy te dość wąskie sekcje, niektórzy by nawet powiedzieli czasami korytarzowe. Mamy niby dżunglę, a tak naprawdę poruszamy się nieco w korytarzach i jeszcze oddzielonych loadingami. To wszystko, szczerze mówiąc, zasługiwało na lepsze odświeżenie. Zasługiwało na to, żebyśmy mogli poruszać się po w jednym wielkim obszarze bez loadingów i te inne różnego rodzaju archaizmy w rozgrywce, w rodzaju kręcących się przedmiotów, które zbieramy, albo na przykład tego, że trzeba potrząsać ciałami przeciwników, żeby z nich coś wypadało, no to nie przystaje do dzisiejszych czasów i szczerze mówiąc też liczyłem na to, że walki z bossami zostaną w jakimś sensie unowocześnione, żeby nie stały się prostsze, a prawda jest taka, że są prostsze niż w oryginale, przez to, że możemy jednocześnie poruszać się i strzelać. Natomiast i tak muszę powiedzieć, że ogrywało mi się ten remake bardzo dobrze. To jest dalej świetna historia z wyciskającym łzy zakończeniem, z legendarną już relacją naszego bohatera z, ze swoją mentorką, czyli z The Boss. Prawda jest taka, że to jest coś, co zapada w pamięć absolutnie właściwie na zawsze i zresztą nawet inne różnego rodzaju zaskakujące elementy, szpiegostwo tak naprawdę szeroko rozumiane. Ja wam oczywiście tutaj nic nie będę spoilerować, natomiast jest tutaj sporo zaskoczeń i tak naprawdę do samego końca będziecie przez oryginalnego twórcę, czyli przez Hideo Kojimę zaskakiwani. No a tutaj twórcy po prostu odświeżyli to wszystko w nowym silniku, w silniku, który niestety nie podołał i ja za to szczerze mówiąc obniżam notę końcową. Ja wystawiam Metal Gear Solid Delta naciągane osiem na dziesięć. Szczerze mówiąc zastanawiałem się nad siódemką, zważywszy na te problemy, z którymi mamy do czynienia, zwłaszcza na PlayStation pięć. Ja akurat tę wersję recenzuję i oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że na P C-cie pewnie tego typu problemów nie uświadczycie, jeśli będziecie dysponować odpowiednio wydajnymi maszynami. Tam będzie pewnie stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę.
Ale jednak na PlayStation pięć zostało to niedopracowane i to zarówno na P S pięć, jak i na P S pięć Pro pozostawia ta płynność, zwłaszcza animacji, bardzo dużo do życzenia. I szczerze mówiąc liczę na to, że Konami zacznie to wszystko łatać i że dostaniemy coś dużo bardziej stabilnego w przyszłości. Natomiast jeśli kupujecie grę na premierę, musicie się liczyć z tymi dużymi niedogodnościami, o których Wam wspominałem i które Wam pokazywałem w tej recenzji. Także czy warto zagrać? Warto, bo to jest jedna z najważniejszych gier właściwie w historii gier wideo, tak bym ją określił, z legendarnymi bohaterami, z cudownymi walkami z bossami, zwłaszcza ten słynny pojedynek snajperski z The End, to zapisał się właściwie w historii gier wideo na stałe i niektórzy uważają to w ogóle za najlepszą walkę z bossem w historii gier wideo. Absolutnie trzeba to znać, trzeba tego doświadczyć, trzeba zobaczyć te doskonale wyreżyserowane scenki przerywnikowe, relacje naszego bohatera z innymi, a nawet relacje innych subbohaterów z innymi pobocznymi postaciami. Naprawdę to wszystko się może tutaj podobać i Metala powinniście kupować, jeśli chcecie zobaczyć świetne scenki przerywnikowe, właśnie reżyserię, fabułę. Jeśli tego szukacie w grach wideo, to absolutnie powinniście tej grze dać szansę. Natomiast mam, szczerze mówiąc, spore wątpliwości, czy poleciłbym wam bardziej ten remake, czy też oryginalnego Metal Gear Solid trzy, którego przecież można w wersji H D ograć na niedawno wydanej kolekcji na PlayStation pięć. Tam, szczerze mówiąc, mamy podrasowaną wersję znaną z kolei z P S trzy, czyli z tamtego remastera, który dostaliśmy na P S trzy, a przecież on odtwarzał grę z P S dwa, tylko że w podbitej rozdzielczości i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Tam przynajmniej mamy stałe jak skała, sześćdziesiąt klatek na sekundę i co prawda to bardziej archaiczne sterowanie, ale cały Metal Gear Solid trzy został tak naprawdę pod nie zaprojektowany, a te odświeżenia, które mamy tutaj dostarczone wraz z Deltą, szczerze mówiąc, czasami wyglądają na dodane nieco na siłę i średnio pasują do tej całej rozgrywki. Natomiast gra jest godna polecenia i to, co najbardziej doskwiera na start, to jest szczerze mówiąc ta słaba wydajność i to po-, naprawdę powoduje, że obniża się ocenę końcową i obniża to ogólne wrażenia, przynajmniej na razie. Licząc na kolejne łatki, tym razem żegnam się z wami. Oczywiście zapraszam was też do komentowania, bo zapewne spora część z was skusi się na Metal Gear Solid Delta. Napiszcie, jakie są wasze wrażenia, zwłaszcza jeśli nie graliście kiedyś w oryginał, czy te odświeżenia, które nam tutaj zaproponowano, wystarczają do tego, żebyście komfortowo się czuli grając w Metala, czy też dalej czujecie te różnego rodzaju archaizmy, którymi ta seria przecież stoi. Piszcie, jakie są wasze wrażenia, natomiast ode mnie to tyle w tej recenzji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.